Witam wszystkich. W tym tutorialu pokażę Wam, jak założyć konto w AlertPay. Jest to pewnego rodzaju procesor płatności, czyli tak jakby pośrednik, który pozwala nam na przesyłanie pieniędzy z konta bankowego najpierw właśnie na konto AlertPay, a później na JustBeenPaid, jak i wówczas, gdy już mamy jakieś wypracowane zyski w JustBeenPaid, pozwala nam przesłać pieniądze z JustBeenPaid na AlertPay, a następnie na konto bankowe. Konto AlertPay można wykorzystywać też w wielu innych sytuacjach, nawet wówczas, gdy jeden użytkownik w internecie chce przesłać pieniądze drugiemu. Jest więc to bardzo przydatne narzędzie. Tak więc zaczynajmy. Sign up now i tutaj wybieramy konto Personal Pro. Dlaczego? Ponieważ w koncie Personal Starter miesięczny limit środków możliwych do odbioru to jest tylko czterysta dolarów, natomiast skumulowany całkowity limit to jest dwa tysiące dolarów. No, z pomocą JustBeenPaid jest to bardzo łatwo do osiągnięcia, więc zalecam od razu założenie konta Personal Pro. Także powracając, klikamy Next Step i tu się nam otwiera formularz gotowy do wypełnienia, także tu wybieramy pan, pani, imię, nazwisko, ulica, miasto, region, możemy wpisać województwo, kod pocztowy, obywatelstwo, numer telefonu, branża, możemy wybrać przykładowo other, inne, data urodzin, miesiąc, dzień, rok. Wprowadzone tutaj dane muszą być oczywiście zgodne z prawdą, żeby nie było później problemów z przelaniem środków z konta bankowego na konto AlertPay lub na odwrót, czyli z konta AlertPay na konto bankowe. Jeszcze jedna taka rada, nie wpisujcie mm, polskich liter, czyli si, ci, o, zi, ż, e i tak dalej. No oczywiście system ich nie przyjmie, więc je zamieniajcie na literki łacińskie, czyli zamiast ż pisać z, zamiast ci pisać cy i tak dalej. Po wypisaniu formularza i kliknięciu Next Step mamy jeszcze do wypisania kilka danych, między innymi adres e-mail, hasło. Jeszcze raz musimy wpisać ponownie hasło. Tutaj system nam pokaże, jakie hasło ma siłę. Tutaj ustalamy kod PIN do transakcji. Dzięki niemu będziemy potwierdzać właśnie nasze transakcje. Warto go sobie zapisać, może on mieć cztery cyfry. Jest to taki sam PIN praktycznie jak w karcie bankomatowej. Tu go jeszcze raz wpisujemy. Tutaj ustalamy pytanie, jakie zada nam system, kiedy, kiedy zapomnimy hasła. Możemy sobie ustalić pytanie, jak miał na imię nasz pierwszy nauczyciel, czy jak miał, jak się nazywał nasz pierwszy zwierzak. Tutaj wpisujemy odpowiedź do tego pytania. Tutaj zaznaczamy no, bo tutaj jest pytanie, czy będziemy konto używy-, używać indywidualnie, czy jako organizacja.
I tutaj wpisujemy kod zabezpieczający, przepisujemy tutaj te, te, te dwa wyrazy i zaznaczamy akceptację regulaminu, następnie final step. Wówczas na podany adres e-mail przyjdzie nam wiadomość z serwisu AlertPay, w której będziemy musieli kliknąć w link, aby po prostu potwierdzić adres e-mail. Wówczas już konto będzie poprawnie założone. Otrzymam jeszcze jeden e-mail, w którym będziemy powitani w serwisie AlertPay i wchodząc na, później już na stronę alertpay kropka com w każdej chwili możemy się zalogować. Tutaj klikamy login, podając e-mail oraz hasło, które ustaliliśmy, no i klikając oczywiście login. W kolejnym wideo tutorialu pokażę Wam, jak zasilić konto z konta bankowego w AlertPay, aby przesłać pieniądze do JustBeenPaid oraz jak wypłacić wypracowane zyski z JustBeenPaid najpierw na AlertPay, a później na konto bankowe. Na końcu ważna rzecz, musimy połączyć nasze konto AlertPay wraz z JustBeenPaid. W tym celu logujemy się na JustBeenPaid, klikamy Profile, następnie tutaj Manage Your Payment Processors i tutaj w okienko AlertPay e-mail address podajemy adres e-mail, który wpisaliśmy podczas rejestracji w, w AlertPay. Może on się różnić od tego, którego wpisaliśmy w JustBeenPaid oczywiście. Także trzeba o tym pamiętać. Dziękuję za uwagę i zapraszam do obejrzenia kolejnych wideo tutoriali.
La da da dee da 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 da. La da da dee da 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 da. La da da dee da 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 dee da da dee da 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 da.